Pierwsze pytanie mam takie. Jaka jest według Pana rola aktora w dzisiejszym świecie? Bo to się trochę chyba zmieniło.
A mówi pani pewnie o tym, czy, czy to jest misja bycie aktorem, czy to jest zawód misyjny yy, i też.
No tak, też. Bo to różne chodzą opinie na ten temat.
Nie, ja uważam, że zawód aktora jest zawodem rzemieślniczym. Yy, po prostu ludzie lubią być oszukiwani w teatrach, w kinach. Yy, yy, lubią słuchać historii, oglądać historie, lubią, yy, lubią być wciągani w coś innego niż rzeczywistość. I myślę, że rola aktora jest taka, żeby to jak najwiarygodniej odtworzyć, jak najwiarygodniej w tym zaistnieć i żeby nabrać tych ludzi. Bo po to oni przychodzą do kina, do teatru.
Czyli najpierw warsztat, potem ewentualnie jakaś tam misja.
Na pewno. Znaczy misja, no ja z tą misją bym nie przesadzał. Może misja jest taka, żeby, żeby aktor miał w miarę dobry gust i, i, i wiedział, co robi, ale nie.
Mhm. No tak, bo, bo też taka misja w sensie, że y, co gramy na przykład, bo to też y, dużo zależy od gustu, tak jak Pan mówi, ale też chyba od jakiegoś nakierunkowania.
No tak, ale u nas, u nas w kraju dosyć jest mały to świat i yy, ja myślę, że trzech, czterech aktorów, trzy, cztery aktorki mogą sobie pozwolić na to, żeby powiedzieć, co gramy, to odrzucę, tego nie odrzucę.
No tak. Mhm.
A, a generalnie każdy musi zarabiać, no bo ma rodzinę, dzień dobry, dzieci, dzień dobry, kredyty, dzień dobry.
Oczywiście.
I, i myślę, że to jest w ten sposób. Natomiast jeżeli już walczy się na wielu frontach i tak jak, nie wiem, ja walczę na wielu frontach, a między innymi z, z moim teatrem Montownia, to wtedy rzeczywiście siadamy i koncepcyjnie gadamy, co byśmy chcieli, jaki tekst i oczywiście wtedy to jak do tego podejść i jaki to ma być tekst i ten poziom albo nasze poczucie humoru przekazać, no to oczywiście o tym gadamy i zastanawiamy się mocno.
Mhm. No właśnie, bo teraz niedawno była premiera Calineczki, prawda?
Tak.
I ta Calineczka też nie jest taka typowa.
Nie jest typowa. Myśmy chcieli zamknąć taki tryptyk, który sobie sami wymyśliliśmy. Najpierw byli Trzej Muszkieterowie, yy, potem było Quo Vadis i stwierdziliśmy, że chce, chcieliśmy zrobić, chcieliśmy byśmy zrobić Harry'ego Pottera, ale, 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 ale niestety prawa są tak koszmarnie drogie, chyba żeby się nazywał Henryk Garncarz.
Mhm. O, super!
No to może wtedy by jakoś się dało uszukać.
Ale to też by było przełomowe, bardzo fajne.
Natomiast y, padło na, na Calineczkę i myślę, że dobrze, że padło, bo spotkaliśmy przy tej okazji teatr Papachema z Białegostoku, y, teatr lalkowy, młody, prężny.
Mhm. Mhm.
który ma nie tylko ambicje operowania lalkami, ale i grania, świetnie. I w ósemkę razem z tym teatrem stworzyliśmy właśnie taki troszkę, można powiedzieć, teatralnie multimedialny spektakl, bo połączyliśmy i aktorów dramatycznych z lalkowymi, lalka, yy, bałda tak zwana, operowana przez nich.
Mhm.
No, bardzo fajna, fajna zabawa. Myślę, że mądra.
Teraz e, Państwo grali w ósemkę, tak? W Calineczce.
W Calineczce gramy w ósemkę w Teatrze Powszechnym w Warszawie.
Mhm.
Tak,
Bo zazwyczaj to jednak jest Państwa czteroosobowa ekipa.
tak, czterech facetów od dziewięćdziesiątego szóstego roku, dokładnie w październiku, w październiku, szesnastego października stuknie dwadzieścia lat.
Mhm. A to dwadzieścia lat dzisiaj, y, znaczy dzisiaj, w tym roku. Jak świętujemy?
Yy, nie, bo właśnie myśmy świętowali co pięć lat i to średnio wychodziło to świętowanie, fajniej było między świętami.
Aha. Mhm.
Natomiast tak, i chyba będziemy obchodzili we własnym gronie przy herbacie, mocno zaparzonej. <laughs> Natomiast, natomiast tak, dwadzieścia lat, bo to już chyba około czterdzieści, czterdzieści kilka spektakli zdążyliśmy zrobić w tym czasie.
Wow.
Nie, nie wszyscy we wszystkich, ale jako teatr Montownia, no myślę, że taką liczbą się to zamknęło. No więc to jest taki średni wynik, dwa spektakle na sezon, to jak w przyzwoitym małym teatrze powinno być.
To dobrze.
Bez miejsca, bez miejsca własnego.
Właśnie, bo to jest jeszcze bez miejsca, bo Państwo się tak tułają.
Tak.
Znaczy tułają to złe słowo.
Dobre, bardzo dobre, tak.
Dobre?
Myśmy się tułali po Polsce, tułamy się do tej pory po Polsce, teraz w Krakowie w Łaźni, no w Warszawie graliśmy naprawdę na większości scen jako Teatr Montownia.
<laughs> Bo też w Krakowie chyba w Łaźni, tak?
Yy, yy,
Ale to też chyba dobre, nowe doświadczenie.
tak, to jest fantastyczne. Myśmy mieli taki epizod yy, w dwa tysiące piątym roku bodajże, że mieliśmy do zagospodarowania basen teraz, tam gdzie jest Teatr Imka, Tomka Karolaka, to pod spodem jest basen. I myśmy w tym basenie dwa lata starali się urządzić teatr, ale, ale stwierdziliśmy, że, że chyba pisane jest nam tułanie się, a nie papierkowe roboty i organizowanie pieniędzy, żeby zapewnić widownię. Niech to robią inni, a my się zajmujemy teatrem Montownia.
No to, to też jest <laughs> kiepskie. Ale to też dużo świadczy, że jednak każdy teatr chyba przyjmuje Państwa z otwartymi rękami.
No to różnie jest, no bo teatry mają swoje zespoły i to nie każdy chce, yy, chce, ale Teatr Powszechny od początku w dziewięćdziesiątym szóstym nas przytulił i tulił nas tak przez trzy cztery lata.
No tak.
Potem przytulił nas Teatr Studio, yy, potem przytuliła nas pani Krystyna Janda w Polonii, potem w Oku, potem znowu wróciliśmy do Teatru Powszechnego, Łaźnia, między innymi nowa Bartka Szydłowskiego w, w Nowej Hucie w Krakowie.
No tak, nie.
Więc takie mamy kotwice i rzucamy od czasu do czasu.
Ja właśnie czytałam ostatnio jakiś post chyba, to było co do Calineczki właśnie pani Krystyny Jandy, że y, obserwowała Państwo jeszcze jak y, byliście y, w Powszechnym jako takie dzieciaki jeszcze i, i wtedy się za, zachwycała Państwem.
No tak, mieliśmy, mieliśmy dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata i rzeczywiście pani Krystyna Janda była wtedy etatową aktorką Teatru Powszechnego i spotykaliśmy się i w bufecie, na scenie się nie spotkaliśmy, ale, ale przychodziła na nasze spektakle, a my na jej.
Mhm.
<laughs> No i tak nas poznała i dzięki temu też możemy nadal egzystować jako aktorzy w jej teatrach.
Mhm. W Polonii jest Ojciec Bóg, prawda?
W Polonii Ojciec Bóg, jest jeszcze Ojciec Bóg, ale to nie jest jako teatr Montownia, to jest mój, mój monodram wyprodukowany przez Michała Wolniaka, wyreżyserowany przez Waldka Śmigasiewicza.
Jest jeszcze, czy... No tak, rozumiem.
Sześć lat już egzystuje, chociaż premiera była w, w tysiąc pięćset metrów kwadratowych tutaj na Powiślu, ale chyba tego tysiąc pięćset też już nie ma. <laughs> Więc bardzo się cieszę, że pani Krystyna przytuliła ten spektakl.
Ale on jest y, bardzo dużo właśnie takich emocjonalnych opinii o nim słyszałam. Jest bardzo, bardzo wciąga. Że chce się na niego chodzić właśnie.
No ja się bardzo cieszę. Ja się bardzo cieszę.
Właśnie sprawdzałam wczoraj repertuar, żeby zobaczyć, kiedy jest grany i nie mogłam...
Teraz, teraz nie ma, teraz grałem go tydzień temu dokładnie.
No.
W sobotę, a teraz możliwe, że w czerwcu, możliwe, że we wrześniu.
Mhm.
No bo tam jest mnóstwo, mnóstwo spektakli pani Krystyna ma w Polonii.
Czyli trzeba śledzić. Mhm.
A sześć lat grania już w tym teatrze to też jest jak na spektakl. I to monodram dużo, więc...
No, oczywiście, ale jak widać, widzowie ciągle przychodzą.
Tak, miałem pełno.
<laughs> A to jeszcze tak może ogólnie o kulturze właśnie, bo my jako ta kultura do góry nogami, o tym, co przed chwilą przed wywiadem rozmawialiśmy, że z tą kulturą jest tak trochę kiepsko w mediach i, i w takim mówieniu o kulturze, że mało się o tym mówi.
<laughs> Proszę. No nie mogę powiedzieć, że jest kiepsko w mówieniu o kulturze, dlatego że moja siostra pracuje w T V P Kultura <laughs> i,
A nie, no T V P Kultura to jest inna działka, tak?
i, i tam bardzo fajnie i sprawnie Marta Perchuć-Burzyńska swoją działeczkę uprawia.
Jakiś program, tak?
Tak, i wiadomości kulturalne, i wywiady, i, i, i bardzo, bardzo sobie to chwali.
Mhm.
Ja również sobie to chwalę, mam nadzieję, że widzowie też. Natomiast jeśli mówimy o takich mediach, mediach internetowych, no to rzeczywiście to na razie chyba jest na zasadzie takiego człapania i macania w różną stronę.
No tak, raczej, raczej.
To znaczy, co się przyjmie, co się nie przyjmie.
No właśnie, bo to też jest dobre pytanie. Czy to się przyjmie, czy to się nie przyjmie?
No właśnie.
Ale dużo osób ludzi, dużo osób ludzi, <laughs> dużo ludzi mówi, że po prostu nikt nie chce czytać o kulturze, więc po co o tym pisać? Co chyba jest nieprawdą według mnie.
Nie, ale ja myślę, że gdyby powstał, i mam nadzieję, że ten wasz portal taki będzie, który by, który by załatwiał za jednym wejściem na taką stronę, yy, nie wiem, zapotrzebowania kinomana, teatromana, muzeomana, yy, to, to by było fajne.
Bo my też mamy. Właśnie my chcemy zrobić taki miszmasz, który by skupił, bo to chyba też jest trochę źle, że wszystko jest właśnie tak ukierunkowane, że jeśli ktoś mówi o teatrze, to już tylko o teatrze, jeśli o filmie, to tylko o filmie, a to trzeba jakoś chyba przenikać i łączyć, bo to jedno z drugiego wynika.
No tak, tak. No tak, no bo ktoś wychodzi z teatru, chce pójść na kolację, ale na kolacji planuje, że pójdzie w niedzielę do muzeum, a potem do kina, więc to wszystko za jednym zamachem, gdyby można było zrobić, byłoby super.
No mamy nadzieję, że coś takiego my zrobimy.
Bardzo trzymam kciuki za to.
<laughs>
Pytania losuję, tak? Trzy.
Tak, trzy.
Trzy pytania losuję z, z tajemniczych. Biorę raz, biorę dwa, żeby nie poleciały. I trzy. Na wierzchu były te najciekawsze?
<laughs> Mieszane były, więc trudno powiedzieć.
Dobrze, proszę, pierwsze pytanie. <clears throat> Gdyby musiała, musiała pani, pan wybrać jedną potrawę, którą jadłby pan do końca życia, co by to było? Szpinak.
O, super.
Szpinak i krwisty bewsztyk i to połączenie wystarczyło mi do końca życia spokojnie. To jest pierwsze pytanie. Od razu odpowiedziałem i tak samo bym odpowiedział o dziwo, jak miałem pięć lat.
Wow.
Nie wiem co z krwistym bewsztykiem, ale szpinak od dzieciństwa. Yy, pytanie dwadzieścia siedem. Czy jest pan, pani za zalegalizowaniem Kinder Niespodzianki? Za zalegalizowaniem?
A tam jest napisane?
Uprzedzając pytanie, tak, sprzedaż Kinder Niespodzianki jest nielegalna. Słusznie, bardzo słusznie, że jest nielegalna. U nas też powinni ją zdelegalizować. Nie powinno być żadnych Kinder Niespodzianek. Za cztery lata, bo wtedy moje dzieci z nich wyrosną. A reszta niech się męczy. sześćdziesiąte ósme pytanie. Kiedy ostatnio napisała pan, pani do kogoś prawdziwy list? Trzy dni temu do moich władz w Akademii Teatralnej. Oficjalne pismo, list zatytułowany z adresem i podpisany również z wyrazami szacunku. Marcin Perchuć.